W dzisiejszym odcinku sprawdzam w Warszawie moje ulubione restauracje sprzed lat. Będzie burger, będą argentyńskie kanapki, kuchnia chińska, lody. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jemy sentymentalnie w Warszawie. Parę tygodni temu na kanale opublikowałem podobny film, tyle że z Poznania. W Poznaniu zaczynałem swoją przygodę z YouTube'em, tam wtedy mieszkałem. Chwilę po starcie kanału przeprowadziłem się jednak do Warszawy i w dwa tysiące siedemnastym czy w dwa tysiące osiemnastym roku odwiedziłem mnóstwo fajnych restauracji, które bardzo polubiłem i do których też często wtedy wracałem. Potem była przerwa, bo wiadomo, te restauracje mi się trochę znudziły, pojawiły się też liczne nowe, ciekawe miejsca, więc w dzisiejszym odcinku postanowiłem odwiedzić kilka lokali z tej mojej listy ulubionych knajpek sprzed lat i robię to z dwóch powodów. Po pierwsze, w tym roku świętuję swoje piętnastolecie mówienia o jedzeniu. Kanał na YouTubie założyłem w dwa tysiące szesnastym roku, ale już w dwa tysiące dziesiątym zacząłem prowadzić bloga, na którym właśnie o jedzeniu opowiadałem. Na początku to było jedzenie ze sklepów, potem fast foody, no i w końcu doszliśmy do restauracji. Piszcie mi w komentarzach, jak jeszcze mogę świętować to swoje piętnastolecie. A drugi powód jest taki, że piszę e-booka, taki gastroprzewodnik po Warszawie właśnie. I część miejscówek, o których myślę, że chciałbym umieścić w tym e-booku, muszę jeszcze raz zweryfikować, zwłaszcza jak byłem tam ostatni raz kilka lat temu. W samym e-booku znajdziecie moje rekomendacje, jeśli chodzi o restauracje, knajpki, punkty gastronomiczne w Warszawie i w okolicach. Na różne jedzenie, na różne okazje i też na różną kieszeń, na każdą kieszeń. I będą tanie i drogie miejscówki naturalnie. Dla każdego coś się znajdzie, obiecuję, a takim uzupełnieniem tego e-booka będzie stale aktualizowana mapka z moimi rekomendacjami. Zapiszcie się do newslettera na maciej kropka je ukośnik newsletter, jeśli nie chcecie przegapić premiery tego e-booka, no i jeśli nie chcecie przegapić największej możliwej zniżki, jaka na ten e-book będzie. W kwietniu miał swoją premierę mój e-book gastroprzewodnik po Nowym Jorku i w tym przypadku również największy rabat dostały osoby zapisane do newslettera. Było to aż trzydzieści złotych. Dla wszystkich innych było tylko dwadzieścia złotych zniżki. Pamiętajcie tylko, że chęć zapisania się do newslettera trzeba jeszcze potwierdzić, klikając w link, który przyjdzie w mailu tuż po tym, jak wypełnicie formularz na stronie. Gdy ostatnio w filmie o burrito zachęcałem Was do zapisania się do newslettera, no to wiele osób tego nie zrobiło. A jest to taki prawny wymóg całkiem sensowny, który trzeba spełnić. Tyle słowem wstępu, chodźmy coś zjeść. Moją sentymentalną podróż po Warszawie zacznę w Bydło i Powidło, gdzie jadłem swego czasu najlepszego burgera w stolicy, Powidlaka. Powidlak z menu nie uciekł, cały czas jest w karcie, burger firmowy w końcu. Poza tym mamy łącznie dziewięć różnych burgerów, w tym jeden sezonowy. Można tu zjeść także steki. Są jakieś drobne przystawki, przede wszystkim tatar jadłem, pamiętam. Są też kanapki, między innymi Ruben, No i wiadomo, do tych wszystkich mięsiw, do tych wszystkich kanapek jakieś dodatki. Ja dzisiaj bez żadnych dodatków wchodzę w powidlaka. A jak macie ochotę na stek, to na każdym stole leży taka ściągawka, z której możecie dowiedzieć się trochę na temat cięć wołowiny, a także na temat stopnia wysmażenia mięsa. Jak jecie pierwszy raz stek, to na pewno Wam się przyda. Burger na stole pojawia się w takiej niezłożonej wersji, żeby można było się bardziej przyjrzeć składnikom, z których się składa. Oprócz wołowiny mamy kozi ser, taki lekko spieczony na górze. Pod wołowiną jest roszponka, a na drugiej połowie bułki mamy orzechy włoskie z powidłami śliwkowymi. Wygląda to zacnie, ale zobaczmy, jak będzie wyglądać po złożeniu. No, wygląda jeszcze lepiej. W dwa tysiące siedemnastym roku uznałem tego oto powidlaka najlepszym burgerem w Warszawie. Długo nic go nie potrafiło przebić. I tu nie chodzi tylko o te dodatki, których kompozycja mi się bardzo podobała, ale samo mięso było doskonałe. Dzisiaj poprosiłem o wysmażenie burgera na medium. Wołowina ma być średnio wysmażona. Tłumacząc to z angielskiego, jem. Hmm. Po tych ośmiu latach wciąż jest to pyszny kawał soczystej wołowiny. To się nie zmieniło. Tak to zapamiętałem. Już w pierwszym kęsie to czuć i w pierwszym kęsie czuć od razu też te charakterystyczne, mocne, wyraziste powidła, które fantastycznie mieszają się z serem kozim. Jeden kęs mi wystarczył, by się przenieść w czasie o te osiem lat. Coś fantastycznego. Wszystko jest też w doskonałej maślanej brioche, słodkawej. Pasuje to idealnie do tego burgera. Hmm, jest idealny. A to, co wystaje z kanapki, to zielone, to roszponka i to jest tylko taka dekoracja, za bardzo wpływu na smak nie ma. To samo powiedziałem osiem lat temu i to się nie zmieniło. Bułka jest świetna, bo z jednej strony jest mięciutka faktycznie, ale z drugiej strony ma taki delikatny crust, przez to bardzo przyjemnie się ją je. To samo mogę powiedzieć o wołowinie, jest soczysta, ale takie delikatne chrupnięcie jest. No i chrupią też oczywiście te orzechy włoskie, idealnie pasujące w tym burgerze. Tak to wygląda mniej więcej w połowie burgera. Wołowina nie jest może tak różowiutka, żeby nazwać to średnim wysmażeniem, chociaż delikatną różowawość wyczuwam, ale to, co najważniejsze, to jest to, że jest ona soczysta, a przy tym też jest przepyszna i nie jest zmasakrowana pieprzem, jak to niektóre burgerownie mają w zwyczaju, żeby wołowinę mocno popieprzyć. Niektórzy to lubią, dla mnie to jest przysłanianie smaku dobrego mięsa, a tutaj to dobre mięso jest, bo Bydło i Powidło korzysta również do burgerów z wołowiny rasy Hereford. To jest taki burger, że trzeba lubić połączenie słodkiego z mięsem. Te powidła są wyraźnie słodkie. Nie każdy trawi takie połączenia, nie każdy trawi takie kompozycje. Ja akurat jestem fanem, choć jeśli chodzi o burgery, no to jestem największym fanem takiej klasycznej kompozycji, jaką jest najzwyczajniejszy, najbardziej tradycyjny cheeseburger, ale ten burger firmowy z Bydło i Powidło wciąż do mnie trafia. Ta kompozycja jest ciekawa, jest inna, ale też nie jest jakaś taka za bardzo przekombinowana, jak to czasem bywa w burgerowniach. Tu nie ma nie wiadomo ilu składników, mamy raptem trzy cztery dodatki, które wspaniale ze sobą współgrają.
I o to chodzi, słuchajcie. Takie powinny być burgery, a nie jakieś takie przeładowane z kilkunastoma dodatkami. Czasem tak bywa, widziałem takie burgery. Jest prosto, ale niecodziennie i na świetnych składnikach, a to jest w burgerze najważniejsze, by te produkty same w sobie dawały radę i tutaj spisują się naprawdę znakomicie. Świetny burger, wciąż jest to warszawska topka zdecydowanie. Kosztuje pięćdziesiąt cztery złote, czyli dużo, zwłaszcza że to jest sam burger bez żadnych dodatków. I choć jest on całkiem solidny i sycący, no to na pewno znajdą się tacy, którzy będą musieli mieć jakieś fryteczki, żeby się bardziej najeść. Z tego co pamiętam, te osiem lat temu ten burger również zaliczał się do jednych z droższych w Warszawie. Oczywiście wtedy kosztował mniej, już nie pamiętam ile dokładnie, także absolutnie nie jest to tania zabawa, ale bardzo smaczna. Z tego co kojarzę, Bydło i Powidło przez te osiem lat mocno się rozwinęło, ale nie otworzyli innego lokalu stacjonarnego. Na miejscu działałem tylko w tej restauracji przykolejowej, ale powstało kilka punktów przewidzianych typowo na dostawy. Nigdy jednak żadnego burgera z Bydło i Powidło na dowóz nie jadłem, także nie mogę za nie ręczyć. Za powidlaka na miejscu ręczę, za te w dostawie i inne w menu już nie. Pozostajemy w street foodowym klimacie, a nawet wchodzimy na troszkę wyższy level tej street foodowości, bo o ile burger jedzony w restauracji, no to jest danie z rodowodem street foodowym jedzone w restauracji, o tyle argentyńskie kanapki jedzone w takim anturażu, w takim towarzystwie, czyli na bazarku lotników, to już jest street food pełną gębą. Ostatni raz w El Czori byłem bardzo dawno temu, na pewno przed pandemią. Myślę, że dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty rok najpóźniej. Bardzo dobrze wspominam to miejsce. Mieli tutaj świetne kanapki. Potem w trakcie pandemii ten lokal się zamknął, potem pojawił się znowu, ale tylko z empanadami. Też je dzisiaj zamówiłem, nie jadłem nigdy, ale z chęcią spróbuję. I w końcu wrócił ze swoimi kanapkami. Zamówiłem tę samą, którą zamawiałem tutaj zawsze, czyli chacarero z wołowiną. I do tego empanady z wołowiną, ale na ostro. W ogóle to miejsce, w którym teraz jestem, czyli Bazar Lotników, miał kilka takich mocnych gastronomicznych miejscówek. Przede wszystkim właśnie El Czori, a drugą było Maria Kolendra, czyli meksykański mikropunkcik z genialnymi tacosami. Niestety Maria Kolendra najpierw się gdzieś przeniosła, a potem w ogóle zniknęła z ulicy Warszawy, a moim zdaniem chyba do dzisiaj nikt nie robi lepszych tacosów. Nawet senior Lucas wydaje mi się, że ma ciut słabsze tacosy niż miała Maria Kolendra. Widzę też, że na przestrzeni lat El Czori zmieniło się, jeśli chodzi o wystrój. W sumie nie wiem, czy jest w tym samym punkcie Bazaru Lotników, co było. Sam lokal jest mniejszy, inaczej urządzony, jest więcej miejsc za to na zewnątrz. Obsługa i właściciel jest z Argentyny, więc to dodaje temu miejscu autentyczności. Słyszę tylko język hiszpański wokoło, a jestem w Warszawie na Służewiu. Dotarło moje zamówienie. Tutaj cztery empanady podane z chimichurri. A tutaj jest z kolei moja kanapka chacarero. To jest taka kanapka ze stekiem w zasadzie, z roast beefem. Do tego dochodzi również chimichurri, fasolka, sałata i I chyba to wszystko. I od czego tu zacząć? No chyba od kanapki, od smaku, za którym tęsknię. Kiedyś naprawdę ta kanapka chacarero bardzo mi tutaj smakowała. Są też inne dostępne w menu. Tych kanapek jest w sumie całkiem sporo. O, pomidora zauważyłem w kanapce. Jest pomidor. Nie samą sałatą i fasolką człowiek żyje, jeśli chodzi o warzywa. Menu wam później pokażę. Te warianty smakowe różnią się albo dodatkiem jakiegoś sera, albo jakiegoś warzywa. Ja w sumie chyba zawsze jadłem tutaj to chacarero i nie kombinowałem. Próbuję. Pieczywo z gatunku chrupiących. A wołowinę je się bardzo przyjemnie, to jest taki cienki kawałek wołowiny, także jest wysmażone takie medium well, ale przy tym jest to naprawdę soczyste mięso, nie trzeba go żuć, także same plusy. Do tego dochodzi fantastyczny chimichurri, trochę świeżości od sałaty, zielona fasolka szparagowa też jest całkiem niezła. Jest to udana i bardzo prosta kanapka. Kojarzy mi się z kanapkami, które jadłem gdzieś w Portugalii, w Hiszpanii, w których często poza mięsem nie było w bułce czy w pieczywie nic innego. W sumie muszę spojrzeć zaraz w menu, czy jest tutaj taka kanapka, w której jest samo mięso i chimichurri. Myślę, że byłaby równie genialna co ta, ale warzywa wiadomo trzeba jeść, żeby nie było. Bułka się trochę tutaj od dołu rozwala. Samo pieczywo nie ma jakichś wielkich walorów smakowych, więc jego zadanie to jest przede wszystkim trzymanie wszystkiego w ryzach, co wychodzi dość średnio, ale smak mięsa wraz z chimichurri wynagradza te niedogodności, jeśli chodzi o wygodę konsumpcji. Fajna, prosta, bardzo smaczna kanapka, coś zupełnie innego od wszechobecnych burgerów, kebabów i innych street foodowych dań, które zdominowały polski rynek. Nie spotkałem się za bardzo nigdzie indziej z takimi kanapkami, więc jest to na pewno rzecz taka wyjątkowa. Ze względu na tą prostotę nie do każdego przemówi, ale jeśli lubicie takie smaki, no to śmiało przyjeżdżajcie tutaj na bazar lotników. Jest parking nawet i cieszcie się, cieszcie się taką pyszną, prostą kanapką z wołowiną. Całkiem sycąca jest ta kanapka, a ja mam przed sobą jeszcze cztery empanady. No to są takie pieczone pierogi, <laughs> można powiedzieć, upraszczając mocno. Do tego mam sos chimichurri, nie wiem jakie są jeszcze inne dostępne. W środku poza mieloną wołowiną mam także cebulę, oliwki, no i coś pikantnego musi być, skoro to empanady diablita. Jest lekko pikantnie, ten farsz nie jest za suchy, a tego się obawiałem. Suche jest dość to ciasto, ale chyba takie w empanadach musi być. To takie drożdżowe pieczone ciasto, z jakim się czasem w jakichś pierogarniach spotykałem. Nie przepadam za pieczonymi pierogami z drożdżowego ciasta, ale te empanady tutaj nie mają tego ciasta aż tak dużo, to nie jest aż tak grube, więc aż tak bardzo ono nie przeszkadza. Nałożyłem sobie tutaj troszkę jeszcze chimichurri. Myślę, że podkręci farsz. Mm, to chimichurri jest tutaj genialne. Mhm. Siła i tych kanapek, i tych empanad tkwi właśnie w chimichurri. Ono jest gwiazdą tego miejsca. Mm, pycha.
Dobrze?
Dobrze.
sto procent domowe. sto procent menu. Szybko jest domo, domowe.
Zmieściłem tylko dwie empanady, dwie biorę do domu, obsługa właśnie mi je pakuje na wynos, a zobaczcie, tutaj z tyłu lokalu jest jeszcze mały ogródek, taki bardzo, bardzo Swojski. Siedziałem w sumie tam od strony bazaru i myślę, że tu byłoby jednak przyjemniej. A po zjedzeniu kanapki czy paru empanad można się na hamaczku wyrżnąć. W ofercie są jeszcze empanady ze szpinakiem wegańskie, humita z kukurydzą, z serem i papryką wegetariańskie i argentyńskie, podobne do tych, co jadłem, z wołowiną, cebulą i zielonymi oliwkami. U mnie były czarne oliwki i papryka. W ofercie jest siedem kanapek, ja jadłem chacarero. Są tutaj też choripany, czyli takie kanapki z kiełbaskami, takie argentyńskie hot dogi. Jest jakaś wersja wege, jest wersja z serem. No i na talerzu są jeszcze trzy dania i to są, słuchajcie, takie dania z frytkami, z jajkiem sadzonym, z wołowiną, kiełbaskami. Jadłem kiedyś parę lat temu tą chorianę i to było przedziwne danie, ale bardzo, bardzo sycące. No i ostatnia rzecz, którą tutaj bardzo polecał mi przed chwilą właściciel, to stek. Muszę kiedyś tutaj na niego wpaść. Miejsce jedyne w swoim rodzaju i też miejsce z klimatem. Klimatem pasującym do tego bazarku lotników. Nie każdemu tutaj się będzie podobało, to na pewno. Ja swoje dwie empanady wziąłem na wynos. Za cztery empanady zapłaciłem trzydzieści złotych, a za kanapkę chacarero trzydzieści trzy złote. Jeśli znacie jakieś podobne perełki, czy to w Warszawie, czy w innych częściach Polski, czy to będzie kuchnia argentyńska, czy jakaś inna, to dawajcie mi znać w komentarzach, bo ja bardzo lubię takie miejsca, ale szczerze mówiąc rzadko trafiam na takie, w których ten poziom jest tak wysoki jak tutaj. Czas na coś słodkiego i czas na lody. Lody z Jednorożca, obok którego się teraz znajduję, na Starym Mokotowie. To lody, które bardzo lubiłem już, nie wiem, w dwa tysiące osiemnastym roku chyba. Do tej pory nie jadłem lepszych w Warszawie, tak szczerze. Jadłem w wielu miejscach, ale lepszych niż w Jednorożcu nigdy nie jadłem. W ogóle jak robiłem film o Starym Mokotowie, to zapomniałem wspomnieć o Jednorożcu i to jest duży wstyd dla mnie.
Wstydź się.
Wstydzę się bardzo mocno. Tutaj mam porcję średnią i dwa smaki w niej. Krem kataloński na górze, a na dole pistacje.
Krem kataloński, czyli co to jest?
Takie trochę budyniowe, smakuje może trochę jak creme brulee, z dodatkiem całych orzechów włoskich w środku. Smak, z którym w sumie rzadko się spotykam w innych lodziarniach, więc stwierdziłem, wezmę. Jadłem już go kiedyś oczywiście. Bardzo takie lejące się te lody. Dzisiaj jest ciepło, dwadzieścia siedem stopni chyba. I jak widzicie, bardzo mi z nich leci już. Mm, słodkie, bardzo kremowe, pyszne. Ale sięgam do pistacji, bo, bo pistacja z Jednorożca zawsze była przepyszna, była najlepszym smakiem. Mm, głęboki, pistacjowy smak. Lody mają taką gęstą, kremową konsystencję. Przepyszne. Byliśmy tutaj też wczoraj celem nagrania właśnie tego fragmentu odcinka, ale niestety nie było lodów o smaku pistacji, nie było też kremu katalońskiego. Zamówiliśmy smak matcha i mi nie do końca smakował, bo to w smaku była bardzo mocno matcha. Jakbyście zrobili sobie taką matchę ceremonialną, która nie jest słodka, jest lekko gorzkawa i zrobili z niej lody. Nie dla każdego te lody nie były słodkie, miały mocny posmak matchy, dla mnie aż za mocny. Nie smakowały jak matcha latte, a tego bym się spodziewał po lodach o smaku matchy, tylko właśnie jak taka matcha ceremonialna, także co kto lubi. Ja tutaj muszę jeszcze podkręcić tempo, więc już nie gadam, zaraz mi się stopią te lody. Średnia porcja szesnaście złotych, można w niej wziąć maksymalnie dwa smaki i pięćdziesiąt groszy trzeba dopłacić za kubeczek.
Kolejne miejsce, które zawsze bardzo lubiłem w Warszawie, to Bar Pacyfik. Lubiłem je zwłaszcza te siedem sześć lat temu. Jeszcze przed pandemią dość często tutaj przychodziłem na różne dania, a po pandemii jakoś mniej. Nie wiem w sumie, kiedy ostatni raz tutaj byliśmy. Jest to takie miejsce, które, jak sama nazwa wskazuje, jest przede wszystkim barem. Alkoholami, koktajlami to miejsce się szczyci, ale też można dobrze i ciekawie zjeść. Menu otwierają frytki z różnymi dodatkami. Pamiętam, że byliśmy tutaj, kiedy kręciliśmy film o frytkach w Warszawie i jedliśmy Tijuana Street Fries. Mamy tutaj też mac and cheese w różnych odsłonach. Są też bowle i z bowlami w sumie najbardziej kojarzę Bar Pacyfik. Bowle zamówiliśmy właśnie. Są także tacosy i tacosy też pamiętam, tutaj zamawiałem, kiedy kręciłem film o tacosach. Wtedy zamówiłem taką koreańsko-meksykańską wariację, bardzo ciekawą. Są też różne dania barowe, jak kalafiorki, jalapeno poppers, tatar z arbuza czy tostady. My właśnie wzięliśmy jeszcze tostady z krewetkami, no i są hot dogi. Jadłem chyba kiedyś hot doga z ośmiornicą. Tutaj Octodog, całkiem ciekawa rzecz. Dania w menu nawiązują do nazwy samego miejsca, czyli jest to kuchnia Pacyfiku, czyli wszystkich tych krajów, które nad Pacyfikiem leżą, więc są i wtręty koreańskie, i meksykańskie, i południowoamerykańskie, a także japońskie czy amerykańskie. Jest to dość szeroka kategoria, ale to wszystko ma ręce i nogi. Koktajl Brazilian Bikini na bazie Corony Zero z dodatkiem marakui między innymi. Trzeba powoli wyciągać butelkę i najlepiej na koniec zamieszać. To zamówiła Sonia, a ja mam napój na bazie sfermentowanego ananasa. Nazywa się Tepache i kojarzy mi się właśnie z barem Pacyfik. Już to kiedyś tutaj piłem. Zobaczmy. Czuć tą fermentację, a przy tym jest słodkie ananasowe. Ciekawe. A jak tutaj ten koktajl? Piwny, ale jest ten posmaczek marakui. Kojarzy mi się z Maderą. Nie z Brazylią, tylko z Maderą. Tutaj są te tostady z krewetkami, a tutaj nasze bowle z tuńczykiem. Wyglądają naprawdę zacnie. Na tostadzie poza grillowaną krewetką jest jeszcze ananas, guacamole, jakieś ostre przyprawy. To wszystko należałoby skropić limonką. A w bowlu mamy tuńczyka w jakimś takim chyba lekko pikantnym sosie. Jak nie chcecie tuńczyka, to możecie go podmienić na łososia. Cena pozostaje bez zmian. Do tego edamame, kimchi, ogórek, marchewka, kapusta, szczypiorek, marynowana cebulka, jakiś taki sos. A pod spodem jest jeszcze czarny ryż. Zacznę od tostady, wygląda dobrze i pachnie też wspaniale. Mmm, pyszne, jętne krewetki doprawione na ostro, bardzo charakterne. Ich pikantność łagodzi guacamole, no a ananas dodaje słodyczy oczywiście. Tostada naprawdę super, trochę ostro, trochę kwaśna, trochę słodkawa. Rewelacja. Przechodzę do bowla i zacznę od spróbowania tuńczyka. Najbardziej mnie ciekawi z całej michy. Pyszny. I sam tuńczyk w sobie, ale też ten sos jest rewelacyjny. Myślałem, że będzie pikantny, ale po tych tostadach, w których były krewetki na ostro, nie robi na mnie wrażenia. Nie czuję ostrości. Może powali mi za to kimchi. Mm, jest ostrzejszy, ale też jest bardzo mocno fermentowane. Kwaśny posmak fermentacji jest jeszcze wyraźniejszy niż w przypadku tego napoju z ananasa, który piłem. Poza tym, jak widzicie, to są warzywka. Jeszcze jest rzepa, o rzepie nie wspomniałem. A tutaj skrywa się ryż.
Tu jeszcze glony.
Gdzie? A, glony, wakame.
Super. A ten sos to jest sos sojowy z olejem sezamowym. Tak to trochę smakuje. Ma taką oleistą konsystencję. Na razie go chyba sobie nie wyleję, a podzielę po prostu resztę. Jak mi zostanie sporo ryżu, który, nie wiem, będzie suchy, to wtedy tego sosu sobie trochę dodam. Nie jest suchy, także może się obejdzie bez niego. Co to więcej można dodać? Ten bowl smakuje tak, jak wygląda. Jest świeżo, jest smacznie, jest dobrego produktu, jest sycąco. Ja już, jak widzicie, prawie wszystko wyjadłem do końca. Jak lubicie takie klimaty, jak lubicie mieć dużo warzyw i świeżych, i marynowanych, i fermentowanych, do tego ryba, trochę ryżu, to śmiało zamawiajcie. siedem lat temu Bar Pacyfik był bardzo modnym miejscem i w sumie nim pozostał do dzisiaj. Bar Pacyfik pozostaje też fajnym miejscem na przerwę w centrum, w trakcie której coś przekąsicie, czegoś się napijecie, a przy tym będzie też ciekawie, a nie tak jak wszędzie indziej. Kolejne miejsce, które kiedyś bardzo lubiłem, to Regina. Pamiętam, że często tu przychodziliśmy, były też jakieś takie śniadania weekendowe. Jest to miejsce, w którym nowojorskie Chinatown łączy się z Little Italy, z czego dla mnie zawsze ciekawsza była ta część Chinatown, bo można tutaj zjeść pizzę, jak w Little Italy. Jest to pizza na zakwasie, ale przede wszystkim mamy dania kuchni chińskich. Jest ich tutaj bardzo dużo. Są mniejsze, są większe. Można powiedzieć, że to jest miejsce, które wyprzedziło swoje czasy i było konceptem talerzykowym, zanim to było modne. Choć te dania są różnej wielkości i na przykład my zamówiliśmy dwa takie, które są raczej takimi daniami jednoosobowymi. Regina swego czasu była bardzo, bardzo modna. Wciąż jest chyba dość modnym miejscem. Słynie też z koktajli i są na przykład mocktaile inspirowane seksem w wielkim mieście, czyli coś dla mojej małżonki. Kerry zamówiłaś? Bo jeszcze jest Samantha, mister Big, Charlotte, Miranda i Stanford. Tych dań jest tutaj mnóstwo. Moje ulubione to kurczak generała Tso, czyli chińskie danie, które faktycznie w Chinatown jest popularne, bo nie można go znaleźć w Hunan, skąd pochodzi generał. W ogóle nie jest to danie zbyt znane w Chinach. Poza tym wzięliśmy jeszcze wołowinę z chili i brokułami. Do tego mniejsze rzeczy w postaci sałatki z ogórków, piklowanych ogórków, ryżu jaśminowego. Ogromna jest ta karta, najlepiej tutaj przyjść większą ekipą i popróbować różnych rzeczy. Jak często tu bywacie, albo chociaż raz byliście i macie jakichś swoich ulubieńców z karty, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach. A tutaj jest ta karta słynnych mocktaili. Kerry zamówiła Sonia, ja bym zamówił mister Biga, mimo że w sumie jeszcze jest z syropem wiśniowym, no to nie, to nie zamówiłbym go.
Może Samantha.
On w takiej wanience jest podawany, pamiętasz?
Mhm.
Tak wygląda mocktail curry. Gin zero, syrop gruszka, szałwia, syrop lawendowy, cytryna i wino różowe zero procent. Próbuję curry. Słodziutki, mocno lawendowy. Znajdzie swoich wielbicieli. Tutaj mam kurczaka generała Tso, tutaj piklowane ogórki, jest ryż jaśminowy, sałatka z ogórków, no i tutaj wołowina z brokułem. Wygląda to całkiem dobrze i przede wszystkim wyśmienicie pachnie. Niestety kurczak generała Tso mnie zawiódł. Sam kurczak jest soczysty, ta panierka jest delikatnie chrupiąca, ale ona jest oblepiona takim kisielowatym sosem. No i tutaj ten sos jest największym rozczarowaniem, bo mam wrażenie, że kiedyś on był o wiele bardziej intensywny Miał w sobie więcej smaku, a teraz czuć przede wszystkim tą taką kisielowatą konsystencję z delikatnie słodko-ostrym posmakiem. Mm, najważniejszy w tym kurczaku zawsze był sos, także kurczak generała Tso niestety rozczarowuje. Za to ta wołowina z brokułem jest fantastyczna. Pływa w takim słono-ostrym sosie z dodatkiem chili i czosnku. Mm. I tutaj ten sos już jest bardzo dobry, za to sama wołowina ma lepsze i gorsze momenty. Czasem bywa jednak trochę taka żująca się z jakimiś chrząstkami. Przed chwilą nazwałem to danie fantastycznym, ale to było zanim spróbowałem drugiego kęsa wołowiny, bo pierwszy był genialny, a drugi już był taki, wiecie, coś tam nie zagrało, coś tam chrząstnęło, więc moja ocena od razu leci trochę w dół, choć tutaj ten pikantny sos, naprawdę pikantny, nadrabia. I do tego są bardzo fajne ogóreczki, jedne i drugie, piklowane, są delikatnie ostre, obsypane sezamem, też tak fajnie chrupiące. A sałatka z ogórków też jest lekko pikantna, jest ostrawa, tyle że same ogórki nie są piklowane, nie są kwaśne, pływają w takiej delikatnie kwaśnej zalewie, ale to jest zupełnie inny level kwasowości, więc generalnie chyba jednak rozczarowanie, no bo kurczak generała Tso zawiódł na całej linii, można powiedzieć. Najważniejsza rzecz nie jest taka, jak zapamiętałem. Z kolei ta wołowina wydaje się po prostu nierówna. Raz się trafi na super kawałek mięsa, a po chwili przyjdzie jakiś gorszy. No tak bywa w chińskich restauracjach w sumie. Jak kojarzę jakieś restauracje chińskie, w których bywaliśmy czy w Polsce, czy w Europie, czy w Stanach, to często bywało tak, że to mięso miało niekoniecznie fajną konsystencję. Jem dalej, choć nie z taką przyjemnością, jak zakładałem na początku. Po posiłku do rachunku każdy dostaje ciastko z wróżbą. Zobaczymy, co mi się wylosowało. Szybko znajdź szczęście, jest warte wszystkich twoich poniesionych strat. A po angielsku jest to samo? Bo czasem się zdarza, że jest inny sens po angielsku niż po polsku, ale nie, po angielsku jest ten sam sens.
Ja mam trochę inaczej, bo ja mam, że najbliższy miesiąc zapowiada wiele miłosnych emocji, a po angielsku mam, że po prostu dużo emocji.
Na pewno mi tutaj kiedyś bardziej smakowało. Kurczak generała Tso nie dowiózł i bardzo, <laughs> bardzo mnie to zawiodło. Zapłaciliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć złotych za te dania, które widzieliście, plus dwa napoje, czyli stówka na głowę. Regina niestety nie podołała, ale na całe szczęście pozostałe miejsca spełniły pokładane w nich nadzieje. Dawajcie znać w komentarzach, jeśli lepiej ode mnie wiecie, jakie restauracje lubiłem w Warszawie te siedem osiem lat temu. Komentarze są wasze, a ja tymczasem się już żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!